Inżynier z Politechniki Warszawskiej uznał, że tradycyjne baterie nie są idealne pod względem ergonomii. Dlatego wynalazł tę obrotową baterię z ramieniem mechanicznym. Już więcej nie musisz się schylać podczas zmywania. To był najpopularniejszy produkt na targach ISH we Frankfurcie. Dziś w promocji za pół ceny! 7 dni darmowego testowania, wysyłka prosto z lokalnego magazynu, darmowy zwrot w razie niezadowolenia. Produkt objęty jest 10-letnią gwarancją. Można ją obracać o 360 stopni, z regulowaną wysokością, idealna dla seniorów i kobiet w ciąży. Posiada dwa tryby natrysku. Tryb oszczędnościowy zwiększa ciśnienie, oszczędzając ponad 50% wody, znacząco obniżając koszty zużycia. Tryb bąbelkowy zapobiega rozbryzgiwaniu, chroniąc Twoje ubrania przed zamoczeniem. Pasuje do łazienki i kuchni, montaż uniwersalny, instalacja zajmuje zaledwie 30 sekund, gwarancja braku przecieków. Wykonana z solidnej, w 100% miedzianej konstrukcji, która może działać przez 50 lat bez zatykania. Tylko przez najbliższe 2 godziny w promocji za pół ceny. Nie przegap tej okazji!